To serce telewizji Polsat, bez tego ani rusz. To źródło, bijące źródło dla nas, dla dziennikarzy. Źródło, przez które przechodzą dźwięki i obrazy, anteny, które zbierają informacje z całego świata. To jest Newsowe Centrum. W imieniu firmy AB, czołowego dystrybutora IT w Europie Środkowo-Wschodniej, zapraszam na Business and Technology Conference 2015. To będzie centrum, bijące źródło nowości na rynku IT. Rynku, gdzie jutro jest dziś, a wczoraj to prehistoria. 10 godzin prezentacji, 150 ekspertów i specjaliści. Do tego wyjątkowe miejsca i uznani sportowcy Krzysztof Hołowczyc i Mateusz Kusznierewicz. Zapraszam na najważniejsze wydarzenie branżowe w Polsce. Kraków, 12 maja, tydzień później Warszawa. Business and Technology Conference 2015, bo każdy chce być na bieżąco. Joanna Górska, liczę, że się spotkamy.